Witaj serdecznie. Z nami dzisiaj jest.
Witam się mocno. Hunter.
E, Powiedz mi, jak oceniasz swojego przeciwnika dzisiaj?
No co, no kawa, kawał chłopa, yy, wiesz, no ale co, przeciwnik to jest, wiesz, przeciwnik, nie? Yy, yy, ten, głowa, dwie ręce, dwie nogi i do przodu, nie? Trzeba tutaj właśnie, wiesz, pokazać, na co się stać i trzeba się walczyć, tak?
Myślisz, że rozwalisz go w pierwsze dwadzieścia sekund?
Słuchaj, yy, walka okaże się, jak to wszystko się potoczy, nie ma co zakładać. Ja mam swój plan, to jest taka, taki plan z trenerami, taka jest tajemnica nasza, wiesz, no i to wszystko się okaże właśnie w sobotę, tak?
E, Dobra, powiedz mi, kto cię przygotowuje do tej walki?
E, Michał Wlazło z Gdańska, serdecznie go pozdrawiam. E, Olek Fischer ze Świecia, e, też gdzieś pozdrawiam. E, na Wdzie robiłem treningi z, z Pawłem Grześkiem i z, z Arturem Janowskim. No i też robiłem tutaj z moim trenerem, który dzisiaj ze mną tutaj jest, z Jankiem Sosnowskim, który mnie do Gromdy przygotowywał.
E, Dobrze, posłuchaj, e, czyli game plan masz na pełen dystans?
Yy, Słuchaj, yy, mam, mam, mam planik, yy, tak, jest, jestem już przygotowany na cały dystans oczywiście, ale to w walce wszystko może się wszystko różnie okazać.
No dobra, posłuchaj, w takim razie e, życzę dobrej walki, wszystkiego dobrego do soboty i do zobaczenia. Dzięki.
Dzięki, na razie.